Dzień dobry, dzień dobry. Kolejna niedziela, kolejne widoczki i znów słońce jest. To mi się bardzo podoba. A jak Wam się podobają moje filmy, postawcie like. To mi troszeczkę pomoże dotrzeć do ludzi, którzy mnie nie znają. A być może chcą oglądać takie filmy, jak ja nagrywam. Poza tym bardzo chcę poznać osoby podobne do mnie i żebym to osiągnął, to YouTube musi proponować moje filmy innym obcym ludziom. A takie rzeczy dzieją się, gdy stawiacie lajki i gdy komentujecie. Także bardzo to proszę z tego względu, bo <laughs> na YouTubie żadnych pieniędzy nie ma. No może jak się ma jakieś 10 tysięcy albo 20 tysięcy co najmniej subskrypcji, to może tam jakieś grosze są. Natomiast to jest czysta pasja i czysta chęć poznawania ludzi podobnych do mnie. Także jeśli chcecie się do mnie przyłączyć i wesprzeć mnie w tym, stawiajcie lajki. No, widoczki jeszcze przy takiej pogodzie, ale klasa.
Dobry.
Dobry. Ale się dzisiaj udała pogoda, nie?
O, pogoda. To ostatnio już trzecia niedziela taka tutaj. Nie wiem, czy Państwo stąd są, czy...
Rzeszow.
A, no to blisko. Zgadnijcie, gdzie idę. Albo po co idę do bagażnika. Po co? No wiadomo, po kawę. Caczek. No. Termosik to już chyba taki standard. Powinienem nazwać kanał nie Podróże Piotra, tylko Podróże z termosem. Ale pogoda dzisiaj. Ja cię kręcę. Oczywiście widoki. Trochę pod słońce, ale coś pięknego. Termosik z kawą jest. Ale widoki. No dobrze. Pozwólcie, że popatrzę sobie. A, pokażę wam. Przełączę kamerę. Widać coś? Troszkę pod słońce to tak średnio widać, ale i tak jest nieźle. Standardowo kawka. To już prawie moja wizytówka. Z termosu oczywiście. Z takimi widoczkami. Kurczę. Zidentyfikuję się z tą kawą. Ale fajnie. O Boże. Ładnie. Dobra, odłożę kawę. Muszę jakieś zdjęcia zrobić. Ale niebo. Boże, jakie dzisiaj widoki. <laughs> Pięknie. A tutaj w oto takim miejscu sobie zaparkowałem.
O, ktoś rybki łowi. Łódeczki. Idziemy. Taka krasota. Czyli takie widoczki mamy. Ale słońce rasi. Ajajaj. Jak latem, kurczę. Ale fajnie. O, stamtąd przyszedłem. Tam mam autko zaparkowane. Jadę dalej. Ale dzisiaj odpoczynek. O, akurat chmurkę zasłoniło. Słońce zasłoniło chmurkę. Chmurka zasłoniła słońce, bo skupiam się na robieniu zdjęcia i dlatego tak. No nieźle, nieźle. Będą fajne, fajne zdjęcia. No to jedziemy do kolejnego cudownego źródełka. Tu woda jest bardzo, bardzo dobra. Fajnie na żołądek działa. Jak nie będzie ludzi, to sobie bańkę wody napełnię, ale tu w niedzielę to jest zawsze ludzi tyle, że... No zobaczymy. Idziemy. No tak jak mówiłem, ludzi jest mnóstwo, także wody teraz nie nabiorę. Wieczorkiem jak będę wracał, to sobie tu podjadę. Zresztą zawsze tu przyjeżdżam wieczorami. Jak jest ciemno albo późno, wtedy nikogo nie ma i poza tym jest to, co ja lubię, czyli klimat, atmosferka. No teraz po prostu jest dużo ludzi. Niedziela, taka godzina. Która to godzina? Około 14. O, <laughs> kolejka tam. Ile samochodów. Idziemy, zobaczymy troszeczkę, jak to wygląda wszystko. A tak jak mówiłem, wodę nabiorę wieczorem. Będę wracał.
Zrobili fontannę, nie było tego. Serduszko? A, serduszko. A tam jest na górze źródełko. Idziemy zobaczyć, co tutaj jest. I taki cały krąg zrobili. Pod słońce chyba nie za bardzo widać. I na środku figura Jezusa. Kolejeczka. Dobry. Źródełko. Idziemy zobaczyć jeszcze kapliczkę nad źródełkiem. O, tu jeszcze nigdy nie byłem. Idę zobaczyć. O, takie schodki. O, ładny widok. A jak ładnie fontannę serduszko widać. Znów się zmachałem. No i tak, krzyż obejrzeliśmy. Źródełko troszeczkę też. No i co robimy? Dalej. Idziemy dalej. Dobra, włączam kamerę, bo tu troszkę zejście średnie, żebym za chwilę nie musiał wracać do domu z błotem na plecach. Jeszcze przejdę się tutaj taką alejką przy źródełku. Zobaczcie, jak fajnie.
Idziemy kawałek, tutaj jest kapliczka i będziemy wracać. No i oczywiście kawę muszę wypić. Mam w termosie, mam kawkę. Dzisiaj rano, może przerzucę na moją. Dzisiaj rano zrobiłem sobie trening, to od razu mam lepszy humor. Nieraz mi się tak nie chce ćwiczyć, ale później satysfakcja jest, no i samopoczucie tak się poprawia, <coughs> że no naprawdę warto się zmusić. Chociaż nie jest to nieraz łatwe. O, dobra, mamy kapliczkę. Przerzucę wam kamerkę. O! 14 stacja, tak? Trochę się odbija. O, tak wyglądają kapliczki. Tak wygląda droga. To pewnie cała droga krzyżowa. Fajnie to zrobili. Naprawdę warto się tu przespacerować. Przyjechałem wam coś pokazać. No raczej nie to. Ale jakoś tu swojsko. O. Pokazać wam i sobie, bo jeszcze tutaj nigdy nie byłem, chociaż to bardzo blisko mojego domu. Szczerze mówiąc, to zauważyłem dopiero teraz przejeżdżając, że coś tu takiego jest. Czyli parowóz. Kurde, wielkie to. Wow. Naprawdę to jest wielkie. Ciekawe, z którego to roku. Ładny. Muszę zrobić zdjęcie. Fajnie to wygląda. Zobaczymy, stanę sobie przy nim. <laughs> Jakiej to jest wielkości. Uchu, to wielkie, to ja pierdykam. Tu jest wejście, widać? Kurczę, on taki jest duży, że ciężko go tu ująć. W każdym razie, o, tutaj są koła. Ile mam? 1,78 m. No i koła są ciut niżej. No, kurde, wielkie to. Pokażę wam jeszcze fajne miejsce. Właśnie przed chwilą tutaj przyjechałem. Bardzo lubię to miejsce, jakieś mam dobre wspomnienia. Dobre wspomnienia, czy jak to się mówi? A nie wiem, kurczę, coś mi z głowy wyleciało. Jakoś dobrze mi się kojarzy to miejsce, chociaż nie pamiętam dlaczego. W każdym razie wam pokażę. Nic takiego, ale bardzo lubię tutaj przyjeżdżać.
Latem nieraz tutaj opalam się na trawce. Tam można wzdłuż rzeki sobie pospacerować. Tylko tam widać most, więc trochę hałas jest od mostu, jak już się tam dalej idzie. A tutaj jest takie dość spokojne miejsce z szumem rzeki. I jest taki widoczek na ruiny klasztoru. Tam zaraz pojedziemy. O, rzeka jak widać czyściutka. Fajnie, lubię to miejsce. No i lubię ruinki. I idziemy. No słoneczko trochę zaszło za chmurki. I już chłodniej, musiałem sobie babuszka. Musiałem sobie kaptur założyć, bo mi zimno w uszy. Jak w tym wyglądam? No ja w czapkach, kapturach to tak sobie wygląda. 10 przykazań. Też fajny widoczek. Co to zamknięte? No trzeba iść trochę dookoła, żeby wejść na te ruinki. Nie wygląda mi to na oficjalne wejście na teren. <laughs> Ale jakie to ma znaczenie? O proszę. Ale klimat z chmurami. Chyba z 1000 razy to słowo powiedziałem. Zrobię sobie zdjęcie. Pasuje. Pasują takie chmurki do ruin.
Tu jest wejście na taras widokowy. Chyba nie będę wchodził. Taki sobie widok. Idziemy zobaczyć środek. Trzeba uważać, trochę niebezpiecznie. Zobaczycie w środku, że jest mnóstwo cegieł, które podpadały. O, bramy pozakładali. No to jeszcze trochę nie będzie tutaj wejścia. W sumie to się nie dziwię, bo nie, wysprzątane jest. Zawsze mnóstwo cegieł leży z tych ruinów. Zobaczcie, tam drzewa rosną już na tych murach. Tu odrestaurowane. I co chcę powiedzieć? Ale klimat. <laughs> Tutaj pewnie jakieś piwnice albo lochy. Ciekawe, co tutaj jeszcze kryje się. A tam widzicie taką wyrwę i schody? Tam z córką wchodziłem. Była żona by mnie zatukła, jakby wiedziała o tym. Ale moje dziecko lubi takie klimaty jak ja. O kurczę. No to dobrze wiał wiatr to. No w każdym razie to są te ruiny, które wam pokazywałem, które było widać tam jak nad rzeką byłem. No to nie wejdę, bo zamknięty jest taras widokowy. Raz jest otwarty, raz zamknięty. Myślę, że ze względu na to, że jest w sumie dość spory wiatr, więc wygląda na jakiegoś wystraszonego. No taki klimat, nie? No, w każdym razie zamknięty jest taras, więc wyszło na moje, <laughs> bo mi się nie chciało tam wchodzić. Jeszcze zobaczymy tutaj widok z tego ogrodu, to też taki dość fajnie widać. Tutaj jest tablica informacyjna, no to jest napisane właśnie o tym, że się chłopaki pokłócili. Któryś tam lampę przewrócił. No i się spaliło. No, jeszcze raz spojrzymy na klasztor.
Ale w czasach świetności to musiało wyglądać, jakie wrażenie robić, jak to teraz takie wrażenie robi. Dopiero jak to funkcjonowało, jak ci tu mnisi przebywali. Kiedyś jeszcze takiego ruchu nie było, jak tutaj ludzie mieszkali na tych wsiach gdzieś pod, no bo to jest górka, nie? Więc jak mieszkali gdzieś tutaj pod górą na wsi i ten klasztor funkcjonował, ale to musiał być widok. Lubię, <laughs> wkręcają mnie takie rzeczy, zaraz sobie wyobrażam. O rany. Tego też nie było, jak kiedyś przyjeżdżałem. Chociaż też nie pamiętam, kiedy to postawili. Wysokie to. Nie pamiętam, tam na tablicy było napisane, nie, chyba ze 30 lat to budowali. Tak, zamknięte. No to puszczamy ruinki. Jedziemy na zachód słońca, jeśli będzie. No zachód słońca to na pewno będzie, tylko pytanie, czy będzie go ładnie widać. Bo o to nam chodzi. Zobaczymy. Zajdę tutaj, czy... Nie, idę na jakieś inne zejście, bo coś... Buty mam chyba za śliskie. Się wyłożę, to będzie smutna historia. Ale mam dzisiaj dobry humor. No to wracamy przez oficjalne wejście, wyjście. Hopa! Jeśli chodzi o zachód słońca, to właśnie przed chwilą sprawdziłem. Wiecie, o której zachodzi słońce dzisiaj? O 15:47. Ja myślałem, że słońce zachodzi gdzieś tak przed 17, tak w pół do piątej najwcześniej. A tu przed czwartą. No także tyle, jeśli chodzi. Przed chwilą sprawdziłem. Jestem w szoku. Także tyle na dziś. Stawiajcie lajki. Niech kanał mi się troszeczkę rozkręci. Dzięki z góry. Trzymajcie się.